W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku pałac wraz z jego otoczeniem oraz zespół dawnego opactwa cystersów, rozporządzeniem prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, zostały uznane za pomnik historii o nazwie Kamieniec Ząbkowicki, zespół architektoniczno-krajobrazowy. Witamy w Kamieńcu Ząbkowickim, miejscu, gdzie historia i architektura splatają się w wyjątkową opowieść o pałacu, który miał dorównać najpiękniejszym europejskim rezydencjom. Przed Wami monumentalna perła Dolnego Śląska, Pałac Marianny Orańskiej. W tysiąc dziewięćdziesiątym szóstym roku Brzetysław drugi zbudował tu gród, który po zdobyciu przez Bolesława Krzywoustego został opuszczony. Gród ów był położony w pobliżu wzniesionego w początkach czternastego wieku kościoła klasztornego, w pobliżu przepływającej tamtędy Nysy Kłodzkiej. W tysiąc osiemset trzydziestym ósmym roku właścicielką dóbr kamienieckich stała się królewna niderlandzka Marianna Orańska, która w tym samym roku zleciła wykonanie projektu przyszłej rezydencji Karlowi Friedrichowi Schinklowi, ówcześnie jednemu z najwybitniejszych architektów. piętnastego października na wzgórzu, zwanym Grodowym Wzgórzem, położono kamień węgielny. Prace budowlane, ze względu na stan zdrowia Schinkla, nadzorował młody architekt Ferdinand Martius. W tysiąc osiemset czterdziestym ósmym roku prace przerwano z powodu rozwodu księżnej z Albrechtem Hohenzollernem, księciem pruskim. Wznowiono je dopiero w tysiąc osiemset pięćdziesiątym trzecim roku. Założenia tarasowo-ogrodowe zaprojektowane zostały w tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym roku przez Petera Josepha Lenne, generalnego dyrektora ogrodów pruskich. Rok później rozpoczęto budowę tarasów wiodących do pałacu. ósmego maja tysiąc osiemset siedemdziesiątego drugiego roku uznaje się za datę zakończenia prac przy budowie pałacu i wokół niego. Tego dnia po północno-wschodniej stronie pałacu nastąpiło odsłonięcie pomnika Nike.
Marianna Orańska nie przebywała w pałacu w Kamieńcu Ząbkowickim, ponieważ po rozwodzie z Albrechtem Pruskim i skandalu związanym z jej romansem z Johannem von Rossumem, otrzymała zakaz przebywania na terenie Prus dłużej niż dwadzieścia cztery godziny. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym trzecim roku z okazji ślubu syna Albrechta Marianna przekazała mu zarząd nad całością dóbr śląsko-kłodzkich, w tym również nad pałacem. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym piątym roku pałacowy ogrodnik Braun ze skrzyżowania odmian Aporta i Reneta Baumana wyhodował nową odmianę jabłek, którą nazwał Prin Albrecht von Preussen. Jest to miejscowa, śląska odmiana nadająca się do uprawy w terenach podgórskich. Podczas drugiej wojny światowej Niemcy urządzili tutaj magazyn przejściowy dla zwożonych z całego Śląska dzieł sztuki. Na przykład zbiory i archiwalia z Wrocławia rozlokowano w pałacu, w ujeżdżalni oraz w pobliskim kościele i zabudowaniach parafialnych. Po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku wyposażenie pałacu zostało wywiezione bądź zdewastowane. W lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku cały kompleks spłonął, podpalony przez żołnierzy radzieckich. Część marmurów z pałacu użyto przy budowie sali kongresowej w warszawskim Pałacu Kultury i Nauki. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku pałac został wydzierżawiony prywatnemu przedsiębiorcy, Włodzimierzowi Sobiechowi. Obiekt był rekonstruowany od końca lat osiemdziesiątych aż do śmierci dzierżawcy w sierpniu dwa tysiące dziesiątego roku. W sierpniu dwa tysiące dwunastego roku po zakończeniu postępowania po zmarłym, pałac i przyległe grunty wróciły pod zarząd gminy, która rozpoczęła remont obiektu. Sukcesywnie remontowany dzięki środkom Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. W roku dwa tysiące trzynastym odtworzone zostały sklepienia w sali balowej, rok dwa tysiące czternasty przyniósł remont tarasu widokowego.
W roku dwa tysiące piętnastym gmina Kamieniec Ząbkowicki pozyskała ponad milion złotych na wykonanie pierwszego etapu pokrycia dachowego obiektu oraz na wykonanie ratunkowych prac na budynku oficyny pałacowej dawnej wozowni. W dwa tysiące osiemnastym roku otwarto zrewaloryzowane mauzoleum. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku uznano za pomnik historii Kamieniec Ząbkowicki, zespół architektoniczno-krajobrazowy, w skład którego wchodzi zespół pałacowy oraz zespół dawnego opactwa cystersów. W opisie zespołu pałacowego wymieniono obiekty: pałac, park, stajnie i wozownię, ogród pałacowy na tarasach, kościół ewangelicki, mauzoleum rodziny Hohenzollernów, klasztorną piwnicę na wino, późniejszą gospodę, pompownię i kotłownię oraz gazownię. Pałac otoczony jest murem, w którego narożnikach znajdują się cztery pary okrągłych baszt. Od strony północno-zachodniej umieszczono w ciągu murów wozownię, a od strony południowo-wschodniej – stajnię. Pałac leży na górze Zameczno, która stanowi rozległy kompleks pałacowo-leśny o powierzchni jednego i piętnastu setnych kilometra kwadratowego, w skład którego wchodzi także mauzoleum, kotłownia zamkowa, ruiny domku myśliwskiego i ruiny pomniejszych obiektów. Jedynie tereny w zachodniej części mają charakter typowo parkowy. Obszar na wschód od pałacu ulega stopniowej naturalizacji. Pałac jest udostępniony do zwiedzania. Zwiedzanie pałacu i jego najbliższego otoczenia, do którego zalicza się tarasy przed pałacem i dziedziniec pałacu, jest odpłatne, odbywa się w grupach pod opieką przewodnika. Pałac w Kamieńcu Ząbkowickim to jedna z najbardziej niezwykłych rezydencji w Polsce. Historia królewskiej miłości, ambicji i upadku, ale też determinacji i odbudowy. To nie tylko imponująca budowla, to żywa historia, która przetrwała wojny, zniszczenia i zapomnienie. Dziś wraca do swojej świetności, zapraszając nas, byśmy stali się częścią tej opowieści.
Jeśli kochasz miejsca z duszą, ten pałac musi znaleźć się na twojej mapie. Dziękujemy za oglądanie. Nie zapomnij zostawić subskrypcji, jeśli chcesz odkrywać z nami kolejne niezwykłe miejsca w Polsce i na świecie.